Wracamy do naszej kampanii. Misja przed nami jeden trzynaście. No to lecimy.
May I talk to you?
Jak zwykle autoatak.
They were good fighters.
Ciekawe, na którym etapie się zblokujemy. Czy na pierwszej kampanii, czy na rozdziale drugim. Jestem bardzo ciekawy. Na razie widzę, że mamy cały czas te jednostki naszego wroga na poziomie pierwszym. Także jakaś lipa na razie. O, mamy dziesięć oddziałów. Dobra. No to lecimy z nimi. A tuż od tyłu puścimy im bombowca.
We managed that. Good job. Are they done?
Czołgi lekkie oni akurat tutaj mają.
Good job. As you wish.
Potem też się zastanowimy, które czołgi są lepsze, które gorsze. Tak naprawdę to tylko też zależy od tego, jaki jest poziom tych czołgów, jak one są ulepszone, jakich oficerów mają, jakie są badania porobione. Także też ma wszystko znaczenie. No bo zdania są podzielone co do czołgów. Z samej nazwy można by było powiedzieć, że czołg lekki, on ma dosyć niskie parametry, jeśli chodzi na przykład o wytrzymałość czy siłę ataku. Ale już na przykład jak są te właśnie wydarzenia miasta czwartego typu Moskwa czy teraz San Francisco będzie, to dużo graczy używa tych czołgów lekkich, ponieważ one są szybkie i pomagają szybko reagować, na przykład przy niszczeniu artylerii, do której trzeba szybko dojechać, ponieważ artyleria ma swój zasięg większy niż czołg i no, trzeba jakoś ją zniszczyć. A nam troszkę ten producent gry sugeruje, że faktycznie czołgi lekkie o, są dobre.
Chief, it looks like
There's no trace swift.
I też wam pokażę potem, dlaczego oni tak to się sugerują.
the enemy are arriving. The villagers are hiding in the church.
Po czym to zobaczyłem.
There is only one main street in this village.
A w tej chwili mamy taką misję już też rozbudowaną, czy nie autoatak, tylko trzeba trochę popracować.
The enemy are attacking the Village from the west.
Dobra, musimy obronić miejski kościół.
Protect the church! The civilians inside are counting on us!
I zaczynamy tutaj od zachodu, nas cisną. Polecimy. Mamy tutaj napisane są trzy fale wroga. My to spokojnie obronimy. Tak naprawdę to w sumie ja mogę tu już na drugą stronę rozstawić tutaj czołg super ciężki. Tutaj puściłem te trzy ciężkie. A ten czołg tutaj sobie sam poradzi na sto procent. To jeszcze ma wsparcie z bunkrów, także nie ma z tym problemu, żeby sobie poradził. Jeszcze ma autoatak, ojej, autoatak mu ustawimy. A niepotrzebnie tak całą grupę kliknąłem. A jakiś jest, kurczę, zamulony ten. Dobra, tyle tutaj zostańcie sobie. Bo potem tak, pamiętam, że pierwsza fala to była właśnie tutaj, druga fala to jest po tej stronie, a potem idzie trzecia fala z dwóch stron. Dobra. Także te tutaj czołgi sobie wycofamy od razu na tą stronę i wracamy tutaj na tą stronę teraz, na walkę. Dalej bez straty jednostek walczymy. Dobra, załatwione. No i za chwilę będzie trzecia, ostatnia fala. Oddalimy sobie mapę, żeby było lepiej widać, co się dzieje na mapie. I już startuję. Tak jak mówiłem, z jednej strony i z drugiej. Mamy teraz podgląd na całą mapkę tej misji. Zobaczymy, co się wydarzy. No tu już się chyba uporali. Tak, tu już jest załatwiona sprawa. Została tylko tutaj z lewej strony bitwa do przejścia. A już zostały tylko dwa oddziały piechoty, także mamy już praktycznie misję załatwioną. No i po sprawie. Kościół obroniony, czyli misja
No!
Did you say fool?
zaliczona.
Come south to pay Hoffman a visit. He'd be more.
Indeed, they're heading.
Dobra, kontynuujemy naszą grę. Czyli tradycyjnie mamy teraz kolejną misję na jakimś obszarze. Pierwsze trzy zawsze z autoataku można zrobić, chyba że jakieś będą mocniejsze jednostki, to wtedy powalczymy troszkę dłużej. A potem będziemy mieli jakąś misję z fabułką.
Good job. I am the conqueror. Are they done?
No i załatwione.
Commandos, the Air Force will quickly eliminate.
O, troszkę więcej oddziałów dali.
Look, it's them!
O, i tu nam się pojawiło coś nowego. Poczekajmy tutaj na yy, zbieg wydarzeń, co tu się teraz będzie działo. Aha, bombowiec nasz, naszych sojuszników przyleciał, ale został zdjęty przez działa przeciwlotnicze.
No! We've been hit by Raven's anti-air!
Coś nowego. Od tego momentu zaczyna się już trochę inna akcja.
Our Air Force has been hit! We'll have to take those fools to Commandos!
Czyli oprócz oddziałów wroga musimy jeszcze tutaj niszczyć ich działa przeciwlotnicze.
Attack!
Jeśli masz dobrze rozbudowane samoloty, bombowce, to taki bombowiec sam sobie z tym poradzi. Zobaczcie. Bombowiec wybrany, atakuj. I teraz pytanie, czy mój bombowiec to weźmie na strzała, czy na dwa strzały? Albo zostanie zestrzelony. Teraz się okaże. Na strzała poszło, czyli jest ok. No ale też na, do nas strzelają, tak? A bombowiec zawsze pół godziny lata na, znaczy, przepraszam, nie pół godziny, yy, pół minuty lata nad celem oczywiście. Dobra, to nie ma co teraz ściemniać, tylko po prostu robimy już też autoatak. O, mamy wolne pole, autoatak. Yy, czołgi też sobie na końcu tam yy, zbiją to działo przeciwlotnicze. Także można to bombowca puścić albo po prostu poczekać, aż się te czołgi zajmą. Ale warto w późniejszych misjach też się wspierać tymi bombowcami. Docelowo mamy pięć zawsze jednostek rozstawionych tutaj naziemnych i mamy w naszym lotnisku trzy hangary, czyli trzy oddziały samolotów. W zależności od wyboru będą to albo myśliwce, albo bombowce. Misja jeden dziewiętnaście. Przełamanie okrążenia, ciąg dalszy. Szukamy naszych wrogów. Mamy dziesięć. W tej liczbie dziesięć zawierają się właśnie te nasze działa przeciwlotnicze. Czyli mamy tutaj trzy, jeden, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeden. Wszystko się zgadza. No to co? Puszczamy czołgi, puszczamy bombowca i czekamy na rozwój wydarzeń.
Are they done? Good job. We managed that.
No i pięknie, mamy do przodu kolejną misję. Kolejne nagrody, kolejne części.
We are arriving at...
This is the... Do not let them...
Im szybciej to właśnie zbieramy, tym szybciej się rozwijamy. No i teraz kolejna fabułka.
Comrades, we are stationed here. We have guarded the city center for days and are calling on you.
How's the situation, comrades?
Riven are fighting like madmen.
Obrona ratusza.
For now, we have the main road blocked.
Bronimy ratusza naszego, dobrze.
We can't hold them back much longer!
Nie ma problemu.
Look out! The enemy is at...
O, ze wschodu lecą.
Commandos!
Dobra. No to lecimy na spotkanie. O, zobaczcie, jak to one, te czołgi pracują ładnie. No i teraz można przypuszczać, że jak był wschód, to będzie i zachód. A dopiero później na koniec tutaj będzie walka z tymi jednostkami wroga. Zaś się ustawimy tutaj na zachodzie, żeby dorwać wroga. Zobaczcie, jaki wolny jest czołg super ciężki na ten moment. Oczywiście potem go rozwiniemy, to będzie trochę szybszy, ale na ten moment to jest wolniejszy, ale za to ma lepszą siłę ognia i lepszą wytrzymałość od innych czołgów. Dobra. Już tutaj mamy walki. O, praktycznie szybciej niż piechota poległy te czołgi wroga. To lecimy już teraz tutaj na front. Autoatak można zastosować. Bombowca puścić. Czemu nie? Po co ma się chłodzić w hangarze? Co prawda paliwo drogie, ale niech polata. O, zobaczcie, Hoffman przyjechał. Jakiś dowódca. <laughs> Wlazłeś na ring, dostaniesz w ryj, po co ci to było? Mówiłem. Już wszyscy? Tak. Wszystko załatwione w tej misji. Ratusz obroniony.
No! You just wait, woman! We will come back and we will take this land!
O matko, się zdenerwował typek.
Wake up from your dream, filth.
No!
Dobra, idziesz stąd.
Go to hell, you...
Przegrałeś i tyle.
Hurrah! Well fought!
Dobra, zakończone.
Chief, the capital...
No to dalej, do przodu.
I'm fine.
Lecimy z koksem.
O, i teraz właśnie na początku okazało się, że mamy tych misji tutaj chyba dwadzieścia było. Bo teraz przechodzimy do rozdziału drugiego. Dobrze, jesteśmy w rozdziale drugim, ale to już na nowy filmik, który za chwilkę ruszy. Misje kampanii trwają dalej. Przechodzimy do rozdziału drugiego. Tutaj już na pewno będzie czterdzieści misji do pokonania. Także jest co robić. Zmieni się wygląd mapki na taki bardziej pustynny. Taki tytuł jest Pustynny Ostrzał. No i zaczynamy.
Soldiers, see to it that support.
Yes, sir. Our tank battalions will make sure of it.
Mieliśmy do czynienia z tą białą wilczycą, teraz mamy tego oficera Wilhelma von Zeppelina, którego można kupić sobie.
Do not underestimate our enemy. Und their
Enemy sighted. But where are they coming?
Squash those foul pests!
Dobra. No i też zaczynamy od autoataku. Tutaj mają czołgi ciężkie, mają tutaj armaty, a my sobie poradzimy.
We managed that. Nice shot. Fire! They are not fighters. Are they done? I am the conqueror! Good job.
No i na takich obszarach pustynnych będziemy teraz robić całą kampanię rozdział drugi. Ja muszę na chwilkę tutaj y, zakończyć y, nagrywanie, także wrócimy na pewno z kolejnymi misjami kampanii, żebyście widzieli, jak można dane kampanie przejść, także do zobaczenia wkrótce.